Yo, cześć, siemano, ja jestem Mixer, siema, siema ziomeczki, witajcie. <clears throat> Chciałem was wszystkim powiedzieć, że organizuję konkurs na siedemset widzów. Em, z tej okazji chciałem wam podziękować oraz podarować tekstur paka i można wygrać pelerynkę. Pelerynkę, jak wygrać pelerynkę? Po prostu są trzy punkty. Pierwsze, trzeba być moim aktywnym widzem. Drugi, trzeba zlajkować ten film. Trzeci punkt to jest najgorszy punkt. Musicie zrobić tekstur paka. Jeżeli nie potraficie zrobić tekstur paka, możecie zrobić mi skina, możecie zrobić, e, oczywiście dla mnie skina i możecie zrobić jakiś wierszyk dla mnie, nie wiem, coś od siebie na pewno. Więc, e, mam nadzieję, że, e, będzie, będzie ok ok. Więc jeżeli chcesz wziąć udział, to po prostu musisz to zrobić. Tekstur paka dam wam na czterdzieści lajków. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak tekstur pak wygląda, to po prostu em, i tego możecie sobie przewinąć ten film i tam będziecie widzieli. Ja teraz jeszcze tylko powiem, że zapraszam was wszystkich w piątek na M C H C i z-, będziemy zakładali skuny oczywiście i będę tam grał sobie z starą ekipą, więc coś tam pogramy, mało co, mało wszyscy co grali kiedyś w skunach już nie grają, ale wracamy jakoś tam sobie chcemy pograć, więc no, no to jeżeli byłeś kiedyś też w skunach, to możesz tam wbić do nas na T S i tyle. Trzymajcie się ludziska, elo.
W oparach dymu w studiu to robię. Ona tam siedzi, czeka, aż skończę. Teraz kotku, załóż to proszę.